Topię kolejną świeczkę z biżuterią. Tym razem jest to świeczka z Harry'ego Pottera z domem Hufflepuff. Powiedzcie mi, z jakim domem Wy się identyfikujecie. Ja czuję się gryfonem, więc sprawdźmy, jak wygląda ta świeczka i jak pachnie dom Hufflepuff. Świeczka moim zdaniem wygląda bardzo ładnie, także to opakowanie jest wielorazowe. Możecie je później do czegoś użyć, na przykład do picia z tego herbaty. Ma bardzo świeży, taki cytrynowy zapach. I okej, zapalamy i później sprawdzimy, jaka biżuteria będzie znajdowała się w środku. Trochę to trwało, ale widzę już naszą biżuterię. To akurat umieścili na samym dole. To jest mądre. Wyciągamy. O, mamy ją. Och, szkoda, że nie możecie poczuć, jak to pięknie pachnie. Mamy naszyjnik! Uuu, okej, naszyjnik jest wielowarstwowy, jak ten z Gryffindoru. Tak wygląda naszyjnik. Mamy borsuka, symbol Hufflepuffu, puchar Helgi Hufflepuff, napis determinacja oraz symbol Hogwartu. I jak sądzicie, fajny naszyjnik czy nie? A jeżeli seria Wam się podoba, to naciśnijcie dwa razy na ekran oraz obserwujcie po więcej.